Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony wasz ukochany youtuber WoRnika. Nie żartuję, nie ukochany, ale może mnie polubicie. Tak, słuchajcie. Ogarnąłem to coś, przez co mnie widzicie. To jest kamerka. Widzicie to? Widzicie to? Nie, no dobra, nie będę się wygłupiał. Słuchajcie. Gramy w Slither kropka i o. Slither kropka i o. Wiem, wiem, ogórek u zwykłe napisowałem. Napisowałem. Tak, wiem, powiedziałem napisowałem. Mm, napisowałem, tak. A jestem głupi, nie? No, słuchajcie. Ogarnąłem kamerkę. Ogarnąłem kamerkę. I teraz myślę, że będzie lepszy komfort w nagrywaniu. Od razu mówię, że nagrywam na komputerze stacjonarnym. Nie nagrywam na laptopie, gdzie jest od razu kamerka wbudowana, tak? To jest kwestia przyzwyczajenia. Wolę komputer. Wolę komputer od y, jakiegoś tam badziewnego laptopa, tak? Zawsze wolałem. To jest... No, ja pierdolę. I takie coś to mi wkurwa. Po prostu nic, tylko płakać. Się wkurwiać. No. Od razu uprzedzę, że w tym odcinku pewnie będzie dużo przeklonów, więc jak nie masz osiemnaście plus, no to do widzenia. Nie żartuję oczywiście. Em, słuchajcie, ziomeczki, kanał YouTube'a myślę, że rozwija się na dobre, chociaż nie tak szybko, jakbym chciał, ale no słuchajcie, nie jestem jakimś tam youtuberem, który, no wiecie, jest po prostu, chciałbym was prosić o jedną małą przysługę. Udostępniajcie to kolegom, tak? Ja potrzebuję szybkiego rozwijania kanału. Po prostu, no, zawsze chciałem być youtuberem, tak?
Fani już chcą zdjęć, spoko, mogą, niech robią je. Przez muzykę odwiedziłem tyle miejsc i jest pięknie, gdybym nie był V I P-em, nawet nie mógłbym tam wejść pewnie.
Aż mnie coś ukuło w powiekę.
Chodzę w bluzach trzy iks el wszędzie,
To pewnie ten zaszczyt, że jestem taki dobry, nie? Tak.
Dobrym kontrahentem nie będzie.
Boom.
Wszystko się szybko zmienia, więc zdrowo mieć bekę.
Kur.
Kiedy widzą moje wyświetlenia, mówią bierz becę.
Słuchajcie, ziomeczki.
Oni pragną, żebym schował dumę gdzieś w kieszeń, bo sami zawsze dali dupę, żeby mieć betę.
Włączyłem klawiaturę. No właśnie. Chciałem się wam pochwalić nowymi słuchafonami, które kupiłem do Counter-Strike Global Offensive.
Rap to mój pamiętnik, więc wpisuję to, co widzę. Mam grafik zbyt napięty, by się bawić w politykę. Bardziej jestem podróżnikiem niż muzykiem.
No w mordę jeża.
Może dlatego mi tak dobrze idzie.
Takie coś, takie cudeńko. Takie amatorskie, ale żeby były, tak. Klawiaturkę też kupiłem, ale to Może nie będę pokazywał.
Ludzie, których spotkałem, dali mi
Nie ma sensu. Tak myślę.
Inaczej spojrzeć na świat. Nigdy się nie spodziewałem, że tyle pozmienia rap. Choć tak wiele mu oddałem, muszę to
Puściłem tu muzyczkę z Winampa, ponieważ nie mam jakiegoś tam profesjonalnego mm, programu do nagrywania i będę robił cięcia prawdopodobnie, bo mogę tylko dziesięć minut nagrywać maksimum. Będę tu musiał jakoś sklejać później, tak? Później wrzucać na YouTube'a. Co mi hajs tak, tak leci. Nie, oczywiście żartuję, hajsu z YouTube'a nie mam.
No,
Powiedzcie, kto ma hajs z YouTube'a przy dwudziestu sześciu subach?
Mów mi pagani, nawet już nie gadam z nimi. A po tym kawałku muszę se naprawiać imidż.
Tak, nie, ja nie mam.
Nagrałem kilka kawałków, by się przy nich zabawili. Połowa tych pyszałków nawet nie rozumie linii.
O, i pięknie.
A jakie wersy składać, też porady dawać tymi.
I mamy darmową masę.
Ja jestem niezły spawacz, spawam aż mi czacha dymi. I nie wiem, po co spinać się, u mnie nadal chilling.
Ty, okrążył nas. Nie, nie okrążył, dobra, jest git.
Skoro jesteś tym co jest, to jest zbyt dużo baraniny. Przez wszystkie lata szkoły niczego mnie nie nauczyli. Mówili będziesz latać goły, trochę się mylili.
No kurde, no. Nie, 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 nie.
Moja lista przelewów dłuższa niż ich roczny billing.
Tak ma nie być, tak ma nie być, tak ma nie być.
I tak większość przepuszczam na steki z Argentyny.
Słuchajcie, tak, jest news, słuchajcie.
Jak mam grać, jak mam grać,
Ostatnio zakupiłem G T A pięć
jakiś tam brak pasji. Szatan mi pisze te nuty i trochę ma racji.
od takiego gostka. I słuchajcie, ziomeczki, zamierzam dla was nagrać serię z, z trybu fabularnego G T A pięć i będzie wszystko od początku do końca. Wszystko, wszystko, tak, wszystko. Będę to nagrywał od początku aż do końca.
Już przegięła się struna, mam zbyt poszarpane nerwy.
Więc y, jeśli chcecie, żebym tak nagrywał, dajcie znak subem, lajkiem,
Tylko zły słuchacz wtedy umiał podawane gęby. Jak zrobię z siebie durnia, to niezależnie od pieniędzy, jakie by dała mi wytwórnia.
yy, komentarzem i będę nagrywał dla was
Właśnie ten styl, moja misja to wszystko wyśmiać. Straszny film i się domyślasz, kim jest moja dziwka Harley Quinn.
G T A pięć od początku do końca.
Na teledyskach wolę być sam niż mieć gwiazdy kin.
Od początku do końca.
Zachowaj dystans od środowiska, w którym każdy kpi.
Godzinę dziennie odcineczek prawdopodobnie będzie. Mhm.
Jebać blask sceny, odcinam tantiemy. Jeśli myślisz, że cię kocham, no to lepiej tak nie myśl.
A ten z chujem na plecach poleci.
Muzyka to moja a nie wasz przemysł.
Chujowo wygląda.
Polegać na opiniach innych to jak brak weny.
Chujowo, totalnie chujowo, naprawdę chujowo. Jak barszcz.
Chcą mi narzucić, jak mam grać, chcą mi zarzucić jakiś tam brak pasji.
Ja no oczywiście lubię barszcz, ale tak się mówi.
Szatan mi pisze te nuty i trochę ma racji. Jak maestro zagra groovy, tak masz tańczyć, tak masz tańczyć, tak masz tańczyć, tak masz tańczyć, tak masz tańczyć. Twerki, salsa, kan-kan walczy.
Patrzę na klawiaturę.
Jak ci zagram, tak masz tańczyć.
Hmm.
Nie wiem, tak się zastanawiam. No nie. Dobra, słuchajcie, G T A pięć będzie jutro. To miało być tylko takie ogłoszeniowe, nie? I pochwalenie się mą kamerką. Nie, nie chwalenie się, ale ten. No, dobra, chwalenie. No i słuchajcie, i G T A pięć, jeśli chcecie, like, sub, comment, piona.